Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku poradnika Space Engineers na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o rotorach i tłokach. <laughs> Bardzo podstawowy blok, często wykorzystywany w tej grze. Osobiście używam ich raczej bardzo niewiele z tego względu, że są przyczyną tak zwanego klanga. Klang wynika z tego, że jest to problem w komunikacji między dwoma statkami, bo z formalnego punktu widzenia w grze to, co jest na dole rotora i to, co jest na górze, to są dwa osobne statki, czy też osobne stacje. Tak samo jest z tłokiem. To na górze jest osobną siecią, osobną siecią, w ramach której buduje się kolejne bloki. Czasem się zdarza, że te dwie sieci nie potrafią ze sobą się dogadać, która jest ważniejsza i która ma jaką siłę i podobne rzeczy. I się potrafi wszystko zniszczyć, wybuchnąć i w ogóle dziwne rzeczy potrafią się dziać w tej grze przez to. I dlatego też staram się unikać tych rozwiązań, szczególnie w obiektach, które potem się wykorzystuje na przykład w grze sieciowej, bo tam w grze sieciowej kod sieciowy jest tak bardzo niedopracowany, że zdarzają się naprawdę straszne katastrofy spowodowane tłokami i rotorami. Dobra, mamy dwa typy rotorów, zwykły oraz tak zwany zaawansowany, Advanced Rotor. Różnią się tylko jednym detalem. Ten zaawansowany ma dodatkowo jeszcze łącznik, który pozwala podłączyć się do sieci jakichś na przykład rur, konwejorów i podobnych różnych rzeczy. Zwykły rotor domyślnie nazywa się po prostu rotor. To jest to. I mamy tutaj kilka różnych ustawień i informacji, które będą nam bardzo pomocne. Tu jest informacja na przykład, jaki jest obecny kąt ustawienia głowicy rotora. Mamy oczywiście włącznik, wyłącznik bloku, dodatkowe pokazanie w terminalu, nazwę, pokazanie na hadzie. Mamy też coś takiego jak Safety Lock Speed. Tu możemy sobie włączyć blokadę obracania się rotora po przekroczeniu pewnych prędkości, jakie możemy osiągnąć w statku kosmicznym. Dzięki temu unikamy klanga właśnie. Reverse odwraca ciąg, detach odłącza głowicę rotora, attach przyłącza głowicę rotora. Możemy na przykład mieć dwa osobne statki, które jeden z nich ma taki rotor, drugi ma głowicę rotora i one mogą się w ten sposób połączyć. I będzie to działało tak, jakbyście połączyli te dwa statki za pomocą takiego łącznika. Różnica jest tylko taka, że nie można towarów przesyłać, chyba że podłączymy ten rotor. No, ma to swoje zalety, chociaż osobiście prywatnie wolę zwykłe łączniki. Dobra, bierzemy się dalej do roboty. Zwykły rotor dodatkowo ma jeszcze coś takiego jak torque oraz braking torque. To jest ustawienie, które pozwala... No patrzcie, coś baguje w tej chwili. To jest moment obrotowy oraz hamowanie, moment obrotowy hamowania oraz obrotu samego ruszania. Mamy też prędkość, możemy maksymalnie ustawić 30 ruchów obrotowych na minutę. W ten sposób.
Dodatkowo mamy coś takiego jak minimalny zakres obrotu i maksymalny zakres obrotu. Jest to bardzo szczwana funkcja, która pozwala nam ustawiać coś bardzo ciekawego. Zobaczcie, jeśli ustawię tutaj 0 stopni, a tu 90 stopni, to rotor będzie się obracać tylko o określoną ilość, o określony kąt. Dobra, i zróbmy tutaj funkcję odwrócenia ciągu rotora i patrzcie, co się dzieje. Jest to szalenie wygodna funkcja, która pozwala programować ruch rotorów i można na przykład za pomocą tego robić stawy w nogach robota, czyli jak widzieliście walkery z AT-AT ze Star Warsów w workshopie, to one działają właśnie dzięki temu. <laughs> Rotory można łączyć kolejnymi porcjami. O, tego się obawiałem, czy nam odleci stacja. <laughs> Rotory można łączyć w kolejne i kolejne i kolejne, jak widzicie, konstrukcje, co bardzo fajnie się sprawdza. I fajnie wygląda. Niestety wygląda na to, że coś zbagowało i mi obróciło całą platformę, na której <laughs> stoimy. Nie jestem tym zaskoczony absolutnie. Bardzo praktycznym rozwiązaniem rotorów jest zbudowanie tak zwanych blast doors, czyli to są takie drzwi pancerne, które my możemy sobie zasłonić statek, żeby na przykład nie uległ zniszczeniu. Jeśli macie na przykład śluzę, to możecie sobie tą śluzę zabezpieczyć takimi wrotami. Te bloki wrót są węższe niż normalne bloki i mimo że z graficznego punktu widzenia są wyświetlane, że przenikają przez te bloki, w rzeczywistości są osobnymi, nie ocierają się od nie, więc możemy zrobić sobie drzwi, które będą chroniły naszą śluzę, prawda? Bo te drzwi, wrota hangarowe nie są niezniszczalne, można je łatwo uszkodzić, więc żeby zabezpieczyć dodatkowo sobie je, możemy zamknąć je w ten sposób. Także jest to szalenie wygodne rozwiązanie, a zwiększając kąt otwarcia tych drzwi, możecie na przykład zrobić rampę, która będzie się osuwała na ziemię i statek po wylądowaniu będziemy mieli możliwość wejść do statku jeszcze w ten sposób. Kolejną szalenie ważną funkcją w rotorach, gdzie my tu mamy? Jest rotor displacement. Spójrzcie, co tu się dzieje w górnej części ekranu. Głowica rotora się przesuwa do góry i w dół. Znowu się coś zbagowało. <laughs> Do góry i w dół, jak widzicie. Pozwala to dostosować szerokość takich wrót, jak na przykład te właśnie tutaj. Jakbym ustawił ten rotor displacement na maksymalną wartość, to te bloki tutaj już by się nie zmieściły. Dlatego trzeba było skrócić te przesunięcie rotora, żeby można było, żeby głowica nie wystawała za bardzo, żeby te bloki się zmieściły. Można sobie to regulować indywidualnie w zależności jakie bloki stosujecie w swojej konstrukcji. Ponieważ rotor zaawansowany ma dokładnie identyczne działanie jak zwykły, to już pominę ten detal i od razu przejdźmy sobie do tłoków. Tłoki, w zasadzie niepotrzebnie zastosowałem ten panel, bo tłoki mają tu wygodny jeszcze swój panel własny.
Mają też możliwość oczywiście włączenia, wyłączenia. Mają możliwość blokady awaryjnej na wypadek wystąpienia klanga. Domyślnie ona jest ustawiona na 95 metrów na sekundę i przy tej prędkości poruszania się statku i rotory, i tłoki się zatrzymają. Nie będzie można ich ani obrócić, ani ruszyć do przodu, do tyłu. Odwrócenie ciągu, prędkość wysuwania się i chowania, maksymalny dystans i minimalny dystans. To jest bardzo, bardzo praktyczna rzecz. Jeśli zdarzy Wam się usunąć głowicę przez przypadek, albo celowo, albo w wyniku jakiegoś wypadku, o, coś takiego się zdarzy zrobić. Ups. <laughs> Czyli nie mamy głowicy tłoka, możemy przyczepić nową. W przypadku, gdybyśmy grali w trybie survivalowym, należałoby jeszcze ją wyspawać, bo nie będzie gotowa do użycia jeszcze. Tak samo jak w przypadku zaawansowanych rotorów, tłoki mają możliwość podłączenia do systemu konwejerów i mają możliwość przesyłania towarów oraz gazów. Co jest ciekawe, można przyczepić blok z boku takiego tłoka, czyli tłok nie musi być wyłącznie u podstawy przyczepiony do statku, może być też z boku. W zasadzie tłoki nie mają zbyt tej dużej filozofii, oprócz tych najważniejszych funkcji. W zasadzie to, nie no, właściwie już pokazałem wszystko, co było istotne w przypadku tych tłoków. Ciekawostką jest to, że nie można używać tłoków. Już Wam pokazuję dokładnie. Wysuń się. To nie, nie to. <laughs> A. Ciekawe, patrzcie, wyświetla mi Advanced Rotor zamiast tego tłoka. Dobra, to spróbujmy w ten sposób. A, dokładnie. Wysuńmy w takim razie ten tłok. Jeśli chcecie połączyć ze sobą, zrobić windę, która będzie wysuwana dwoma takimi tłokami, nie da się połączyć, widzicie? Jedynym sposobem jest przechytrzenie systemu gry przez użycie łączników, bloków łączących. Tylko trzeba tutaj zrobić bardzo taki istotny detal. Ten trzeba schować w ten sposób, a następnie trzeba wyłączyć. Jeśli jest wyłączony, to on jest bezwładny, może latać luźno w górę i w dół. Jeśli bym przyleciał tutaj statkiem i złapał na przykład podwoziem za ten blok i pociągnął do góry, to by się swobodnie ten tłok wysunął. Nie schowałby się oczywiście, bo tłok jest wyłączony. Dobra, teraz to opuśćmy. Zapomniałem przyczepić tutaj bloku. I w tym momencie to stało się jedną płaszczyzną. Widzicie? To jest jedyny sposób, żeby zbudować windę taką, która umożliwi nam podróżowanie góra-dół i która będzie miała podłączony więcej niż jeden tłok. Im więcej macie tłoków, tym większe ryzyko katastrofy, więc zalecam unikać tego rozwiązania. I pamiętajcie, że tylko jeden z tych tłoków wykonywać będzie faktycznie pracę polegającą na wsuwaniu i wysuwaniu tego systemu.
Spodziewajcie się też tego typu sytuacji, to jest zupełnie normalne, więc dlatego nie zalecam używania <laughs> takiego rozwiązania. No dobra, akurat właściwie to tyle, co chciałem wam pokazać. <laughs> Widzę, że się to skończy katastrofą, muszę wyciąć ten obiekt. Okej. <laughs> To tyle, co chciałem wam pokazać. Mam nadzieję, że te porady okażą się pomocne. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, to proszę pisać, chętnie odpowiem. Jeśli macie jakieś pomysły co do tematu kolejnych odcinków, też zapraszam do sugerowania. Oczywiście mi pomysłów nie brakuje, ale jeśli coś was interesuje, to mogę poza kolejnością oczywiście o tym opowiedzieć. Dzięki wielkie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Cześć!